Witajcie, moi drodzy. Wsłuchajcie się w ten dźwięk. Stukot kół na torach łączonych łączeniami łupkowymi. Odgłos, którego prawie nigdzie w Polsce już nie usłyszycie. Dzisiaj jedziemy z Gliwic do Bytomia linią kolejową numer 147. I to pierwsze nagranie Rear View tej trasy na YouTubie. Po drodze zobaczymy dwa przystanki kolejowe. Zabrze Maciejów i Zabrze Północne. A później, za chwilę, będziemy jechali wzdłuż drogi krajowej Alei Nowaka-Jeziorańskiego i będziemy ścigać się z samochodami. Kolej kontra auta. No i kto wygra? Oczywiście my wygramy ten wyścig. Kolej górą. Pod sam koniec trasy czeka nas prawdziwa perełka. Zobaczymy pięknie odrestaurowaną przedwojenną nastawnię bramową. Ponieważ została ona wpisana do rejestru zabytków, dzięki staraniom miłośników kolei uniknęła zburzenia. A w samym Bytomiu wielki finał. Odnowiona, piękna, przedwojenna, poniemiecka stacja kolejowa. Serdecznie zapraszam. A więc dla wszystkich purystów. Jedziemy tą niedawno reaktywowaną dla pasażerów trasą. Wykorzystuje ona fragmenty dwóch linii. Linii kolejowej numer 132 Bytom-Wrocław Główny na odcinku Bytom-Zabrze-Biskupice oraz linii 147 na odcinku Zabrze-Biskupice-Gliwice. W skrócie, z Gliwic jedziemy linią 147 do Zabrza Biskupic, a od Zabrza Biskupic do Bytomia linią 132. To połączenie było zawieszone ponad 20 lat, ale w grudniu 2022 roku wróciło na pasażerską mapę kolejową. My dziś jedziemy pociągiem Kossa, który z powodu przebudowy katowickiego węzła kolejowego omija Katowice i dzięki temu jedzie tą objazdową trasą.
Myślę, że tysiące mieszkańców Bytomia oczekuje, że część kursów łączących Bytom z Krakowem, czy Wrocławiem, czy Opolem zostanie tu na stałe, bo można dojechać tam w godzinę bez przesiadek.
Dzień dobry. Proszę bilet do kontroli.
Pani już przed chwilą sprawdzała. Dwa razy, ja już miałem dwa razy sprawdzane bilety.
A ja jeszcze nie sprawdzałam, ja dopiero kontrolę zaczęłam.
<laughs> Okej. Wie pani co, ja nagrywam, jak będziemy mijali Bytom, to pani pokażę, dobrze? Bo teraz nagrywam, dobrze?
No dobra.
Najpierw pan konduktor z tamtej strony pociągu. 20 minut temu pani konduktorka, brunetka, teraz pani blondynka, no po prostu luksus.
To widzi pan.
<laughs>
Cały czas się zmieniamy, cały czas ktoś pracuje.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Bytom. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagaży z rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z PKP Intercity. Życzymy udanego pobytu. Za opóźnienie przepraszamy. Do zobaczenia.
Niech pan się chowa, bo przytrzasną drzwi.
Dobrze, już się chowam. No i zabytkowy poniemiecki dworzec w Bytomiu, nie? Odrestaurowany pięknie.
Następny postój pociągu w stacji Mysłowice.
No pierwszy raz jestem tu po odrestaurowaniu tego miejsca.